Download.net.pl.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie nieco o bezpieczeństwie naszego routera, czyli o tym, jak dobrze zabezpieczyć go przed włamaniami oraz niechcianymi połączeniami np. ze strony sąsiadów. Aby zmienić zabezpieczenia naszego routera, musimy się na niego najpierw zalogować. Przechodzimy do przeglądarki i wpisujemy adres IP routera, a następnie podajemy login i hasło. Jeżeli nie znacie loginu i hasła, a nie zmienialiście go nigdy, to musicie przejrzeć dokumentację od routera, na pewno będą tam podane domyślne dane. Bardzo często jest to po prostu kombinacja typu admin, admin i tak dalej. Podajemy login i hasło i logujemy się na nasz router. Pierwszą rzeczą, którą zmienimy, będzie właśnie logowanie się, czyli nasz login i hasło. Nie wolno zostawiać domyślnego loginu i hasła do routera, gdyż wystarczy, że ktoś wpisze nasze IP do przeglądarki i będzie próbował się logować na nasz router, korzystając z takich właśnie popularnych kombinacji jak admin, admin i tak dalej. W przypadku routera D-Link, aby zmienić hasło, należy przejść do zakładki Maintenance, a następnie w sekcji Administrator możemy wpisać nowy login i hasło. Login możemy zostawić admin, natomiast hasło wypada zmienić. Wpisujemy dwukrotnie nowe hasło i potwierdzamy przyciskiem Save Settings. Gdy już zabezpieczyliśmy sam router, to teraz warto zabezpieczyć naszą sieć bezprzewodową. Przechodzimy do zakładki Setup, a następnie wybieramy po lewej stronie Wireless Setup, a następnie udajemy się do Manual Wireless Connection Setup. Znajdziemy tutaj ustawienia naszej sieci bezprzewodowej. Jak widzimy, jest tutaj nasza nazwa sieci oraz kanał, na którym nadaje. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest Security Mode, czyli po polsku typ zabezpieczenia. Bardzo często domyślnie ustawionym typem zabezpieczeń jest zabezpieczenie WEP. Jeżeli takie zabezpieczenie macie ustawione, to jak najszybciej polecam je zmienić, najlepiej na WPA2. WEP jest bardzo, bardzo łatwy do złamania i istnieje już mnóstwo aplikacji, które pozwalają w bardzo prosty sposób wykraść hasło zablokowane tym typem zabezpieczeń. Także zmieniamy typ zabezpieczeń na WPA2. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, to ukrycie naszego SSID, czyli nazwy naszej sieci. Gdy klikniemy sobie w systemie na ikonę w zasobniku, zauważymy, że nasza sieć jest wyświetlana, jak również inne sieci w obrębie mojego mieszkania. Możemy jednak ukryć naszą sieć, aby inne osoby nie widziały jej na liście dostępnych sieci, nawet wtedy, gdy znajdują się blisko naszego mieszkania. W tym celu zaznaczamy opcję Enable Hidden Wireless. Nasza sieć jest teraz ukryta i aby się do niej podłączyć, musimy przejść do panelu sterowania, wybrać opcję Sieci i Internet, następnie Centrum Sieci Udostępniania, po czym kliknąć Skonfiguruj nowe połączenie lub sieć i zaznaczyć ręczne nawiązywanie połączenia. Gdy klikniemy sobie tutaj dalej, zauważymy, że możemy ręcznie wpisać nazwę sieci, do której chcemy się podłączyć. Jest to jedyny sposób na podłączenie się do naszej sieci, gdyż tak jak wspomniałem, nie będzie ona wyświetlana na liście przeskanowanych sieci w pobliżu.
Jeżeli chcemy się poczuć jeszcze bezpieczniej, to możemy wprowadzić dodatkowe zabezpieczenia w postaci filtrowania kart sieciowych po adresie MAC. Każda karta sieciowa posiada swój indywidualny adres MAC, czyli tzw. adres fizyczny. Możemy ustawić router w taki sposób, aby dopuszczał połączenia tylko i wyłącznie z wybranych adresów MAC. Aby taką opcję włączyć, udajemy się do sekcji Advanced, a następnie Access Control. I tutaj znajdziemy właśnie filtrowanie adresów MAC. Domyślnie jest ono wyłączone. Możemy włączyć je na dwa sposoby. Pierwszy sposób to dopuszczanie wybranych adresów MAC, a drugi sposób to blokowanie wybranych adresów MAC. Zaznaczamy opcję z dopuszczaniem adresów, a następnie możemy wpisać aż 25 adresów kart sieciowych, które mają być dopuszczone do naszego routera. Teraz wystarczy, że w polu MAC adres wpiszemy adres fizyczny naszych kart sieciowych, które chcemy, aby były dopuszczane i zapiszemy nasze ustawienia. W ten sposób nikt inny spoza naszych komputerów nie będzie mógł podłączyć się do sieci. Ma to jednak swój minus, bo na przykład gdy przyjdzie ktoś ze znajomych z laptopem lub smartfonem, no to nie będzie mógł się podłączyć, dopóki nie podamy jego adresu MAC w tych ustawieniach. Jeżeli nie wiecie, jak sprawdzić adres fizyczny karty sieciowej, to zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Klikamy przycisk Start, wpisujemy CMD, a następnie podajemy komendę ipconfig spacja ukośnik all. Znajdziemy tutaj informacje o wszystkich interfejsach sieciowych podłączonych do komputera. Szukamy naszej karty bezprzewodowej sieci. I jak widzimy, jest tutaj moja karta sieciowa i jest pole adres fizyczny 0021 27 i tak dalej. Ten adres musimy przepisać do pola MAC adres, a następnie zapisać ustawienia. Taką samą procedurę wykonujemy dla wszystkich komputerów sieci, które chcemy, aby mogły łączyć się z naszym routerem. W ten sposób zabezpieczyliśmy nasz router, ograniczyliśmy dostęp tylko i wyłącznie do naszych domowych urządzeń oraz sprawiliśmy, że nasza sieć nie jest widoczna przez inne komputery. Zapraszam do zapoznania się z aktualnościami i artykułami na download.net.pl, a także zachęcam do komentowania i brania udziału w naszych dyskusjach. Dzięki i do usłyszenia.